We wielu miejscach Los Angeles tworzone są schroniska, tak jak to, które widać za moimi plecami. Są to miejsca, gdzie tymczasowo mogą zatrzymać się i mieszkać przez kilka dni wszyscy ci, którzy musieli się ewakuować, a ewakuacje nadal trwają. Także sytuacja jest napięta i zmieniająca się z minuty na minutę, chociaż niektóre pożary zostały ugaszone, tak jak chociażby ten w Hollywood, czy tak jak pokazywałam Państwu wczoraj w dzielnicy Sherman Oaks, Studio City, Encino. To tym, którzy Los Angeles nie znają, czy tutaj nigdy nie byli, nie mieszkali, może niewiele mówi nazwa tych dzielnic. Ja ponownie wytłumaczę, że miasto, metropolia Los Angeles położona jest w górach i te dzielnice są górami oddzielone. Także to jest w tym momencie dobre, ponieważ zabezpiecza przed bardzo szybkim rozprzestrzenianiem się ognia. Jednak w przypadku urywistych wiatrów, które mieliśmy przez ostatnie dwa dni, wczoraj było troszkę spokojniej, pożar ten niestety bardzo szybko przenosi się przez góry także. Tutaj obecnie w dolinie nie ma wiatru, choć troszkę wiało kilka godzin temu, kilka pożarów zostało ugaszonych, także ten w Hollywood, który był dość poważny dwa dni temu. Gdzie jestem obecnie? W dolinie jest dość spokojnie, ale ci wszyscy, którzy się ewakuowali, na pewno poza domem pozostaną dość długo.